Siemanero, witam cię, siema! Super, że wpadłeś w kolejnym odcinku, oglądasz już mnie kolejny odcinek, dziękuję ci bardzo, pozdrawiam cię. Dobra, Hania pokonuje drogę do szkoły S sto metrów z domu w czasie trzydziestu minut. Z jaką średnią prędkością idzie Hania? Czyli sobie walniemy proporcje. Jak ona wali, w sto metrów wali, no w sensie idzie, co nie? trzydzieści min, co nie? No to w godzinach chlasnęłaby dwa razy więcej, tak? No to tu wystarczy razy dwa całość. O. Czyli walnie dwieście metrów, co w konsekwencji daje nam zero przecinek dwa kilometra, tak? Czyli jej prędkość jest zero przecinek dwa kilometra na godzinę. Możemy tak to zapisać. I czy mamy taką odpowiedź? No mamy. To jest odpowiedź B. Tyle. Prościutkie takie zadanie było. E, tu Wam mogę jedną rzecz y, podpowiedzieć, że jeżeli zamieniamy sobie na przykład e, dziesięć metrów na sekundę, co nie? To jest z fizyki. Zamieniamy na kilometry na godzinę, to wystarczy to pomnożyć przez trzy przecinek sześć, czyli to będzie trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. A jak mamy na przykład, nie wiem, siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę i chcemy zamienić na e, metry na sekundę, to dzielimy na trzy przecinek sześć. I wtedy siedemdziesiąt na trzy przecinek sześć to będzie dwadzieścia metrów na sekundę. A dlaczego tak się dzieje? A to rozwinę już w innym odcinku, bo chodzi tutaj, że jeżeli rozpisujemy kilometry, co nie, zamieniamy na metry, no to kilometr to jest tysiąc metrów, tak? A godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund, tak? No i tak, tu zaraz skrócimy, co nie? Metr na sekundę to zostanie nam jednostka, tak? Ale widzimy, że tu mamy dziesięć na trzy, czyli jakby tu będzie jeden na trzy przecinek sześć, tak? Bo tu usunęliśmy zero, przesuniemy przecinek, dlatego jak mamy pomnożyć przez jeden przecinek sześć, to to oznacza to samo, co podzielić przez trzy przecinek sześć, jak zamieniamy z kilometrów na metry. A jak z, met-, z metrów na kilometry, no to wtedy mamy metr, to jaka jest część kilometra? Jedna tysięczna, co nie? Kilometra. A godzina jest jedna trzy tysiące sześćsetna, tak? Godziny. Mnożenie to jest, dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli mamy jeden z tysięcy kilometrów razy trzy tysiące sześćset, tak? Już jednostka mi się nie zmieści, tam było godziny. Dobra, to wyekstrahuję tu. I tak, te dwa zera się skracają z tymi, no i o jest, szóstkę skróciłem. No i to zero, czyli mamy trzydzieści sześć na dziesięć, to będzie wystarczy trzy przecinek sześć. I zostaje kilometra tam na godzinę jednostka, co nie? To zostaje w takich nawiasach. I chodzi o to, że właśnie jak zamieniamy z metrów na sekundę na kilometry, to dlatego mnożymy to przez trzy i sześć, bo sami widzicie, że to jak zamieniamy te jednostki, to to wyjdzie, że, że Po prostu będzie ten współczynnik trzy i sześć, ale jak zamieniamy z większej jednostki kilometr na godzinę na metr na sekundę, to dzielimy przez trzy i sześć. Dziękuję, wszystko wyjaśnione. W tym odcinku to tyle. Zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikając czerwony przycisk poniżej. Jeżeli filmik się podobał, koniecznie daj lajka, daj łapkę w górę, podeślij to zadanie swoim znajomym, żeby zobaczyli, w jaki sposób tego typu zadania rozwiązywać na maturze. Co więcej, serdecznie Was zapraszam do podsyłania do mnie zadań, które sprawiają Wam najwięcej problemów. Za każde dziękuję Wam bardzo i postaram się je rzetelnie rozwiązać i wrzucić Wam na kanał, żebyście zobaczyli sobie, jak z nimi, z tymi zadaniami sobie radzić. Serdecznie Was zapraszam również do komentowania. Napiszcie, co Wam się podobało, co Wam się nie podobało w tym odcinku. Napiszcie, czy wszystko było jasno i klarownie wy, wyjaśnione, czy czegoś nie do końca na przykład zrozumieliście. Za każdy taki feedback od Was dziękuję serdecznie. Możecie też napisać jakikolwiek komentarz, ogranicza Was tylko własna wyobraźnia. Za każdy serdecznie dziękuję i na każdy postaram się odpisać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Dziękuję za dotrwanie do końca. Pozdrawiam Was. Cześć.